Już to nam mówiłeś. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z cywilizacji. Co ja wam mogę teraz powiedzieć? No. Robimy to co dalej. Ciągniemy monotonnie serię, na siłę oczywiście, bo jak żeby youtuber mógł robić serię nie na siłę. No tak. Dobra, bo zaraz się przyczepią jacyś, co w ogóle nie rozumieją. O, teoria naukowa, węgiel będziemy mieli. To wejdziemy w nowo. Z tego co pamiętam, to w epoce przemysłowej węgiel wynaleziono, więc sprawdźmy, czy dobrze pamiętam z lekcji historii. Epoka przemysłowa? No ja bym to pociągnął pod epokę przemysłową, szczerze mówiąc. Bo wtedy w epoce przemysłowej powstawały pierwsze pociągi na węgiel. Lokomotywy, nie pociągi, bo pociągi to zupełnie co innego jest. Aha. Okej, Big Bena, no 77 tur, bez przesady. Warsztat, produkcja, fuck off. Ile ty tam masz? Dobra, jest dobrze. Quebec, zamek Sydney, okej. Big Ben, no Big Ben oczywiście, no to przecież tam ekonomia. To tego nie pomalujesz. Bryza, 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 panie Bryza. Poczekajcie, muszę zastopować czas w moim stoperku. O, bo ja źle już tu czas liczę. Tak to jest, jak się nagrywa drugi raz próbę, no. I się nie zastopuje mojego stoperka wspaniałego, który ma fajny głos, on mniej więcej taki. To znaczy to było dwa razy kliknięcie takie szybkie, żeby mi nic nie umknęło. No the fuck, suńcie dupska. No i tutaj już natrafiliśmy na terytorium czyjeś. Domyślam się czyje nawet. Ile Bagdad ma produkcji w ogóle? Kto to w ogóle wyskoczył? Teraz 24, no to ten w Bagdadzie. No. Wiadomo. Bryza, panie Bryza. 14 tur, wow. Jest switaśnie, bez hejtów, please. Footstat. No, ja no muszę kuter pierdyknąć, bo wieloryby i na pewno ktoś się dopomina o wieloryby na 100%. Wiem, że o barwniki się dużo dopomina. Bo pewnie nie mają czym farbować. W ogóle żal. Kreml, wielcy naukowcy. Ła. Znajdźmy sobie na początku w Złotą Erę wejdźmy. Taj Mahal. Jak jedno miasto, to i wszystkie są tu, tak? No to oczywiście, że wiatrak w Medynie, no. Bo co innego. A tutaj bazar. Albo, o, ktoś do mnie dzwoni, poczekajcie chwilkę. No i jak zwykle nie zastopowałem mojego ukochanego stopera. No dobra, to trochę naciągnę ten czas. Miejcie dłuższy odcinek, haha. Jednostka bez rozkazów. Oczywiście bryza. O, zrobili.
Tutaj Wenecję trzeba zaatakować. A już czekaj na katapulta. A katapulto. Moja malutka katapulto. Wiem, że to jest Acapulco, ale dajcie mi się tak dowartościować. Znajdź surowiec.
Twój lud jest niezadowolony.
Lud jest niezadowolony. No właśnie, no właśnie, mówiłem, że do wielorybów chcieli. Kutr, kutry. Jeszcze tutaj trzeba jakąś kopalnię zrobić dla produkcji coś. A tutaj zwiadowcy na polu pszenicy, no po prostu zajebisty motyw. O, zaraz wejdziemy w złotą erę. Ile mamy naturę? Punktów złotej ery. Jeden jest stracony, aha. Barca głoduje, to teraz nie będzie nic przybywało, tak? Fuck off. Dobra, to musimy farmę zrobić w takim bądź razie. Kufa głoduje? Kufa, kufa. Nie wiem, jak to się czyta. Kufa. O, wieloryby, dobra, pozyskujemy wieloryby, ale to w następnej turze nam przyjdą wszystkie raporty zadowolenia, niezadowolenia. Z tego surowca. Surowca, tak, surowca, nie surowcu. Jedyną grę, którą nagrywam z takimi, no jak to się nazywa, ze stoperem w ręku, o tak można to powiedzieć. Oczywiście w przenośni. O, proszę. To cywilizacja, bo ja w tą grę mógłbym grać bez końca i odcinki by trwały zbyt długo. No taka prawda niestety jest. To jest fenomenalna gra. Barca. Barca! Barca. Barcelona. Nie, Chelsea musi być. Dobra, bo ja zaraz dostanę jakiś atak fanboyów. Pod czyje to terytorium podchodzi? Pod żywność. To nie wiem. To na pewno podchodzi pod ich. Więc tak to rozwiążmy. O! Natrafiliśmy na łuczników, jak ja to uwielbiam. Okej. No bryza zawiała. O, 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 o. Idealistiko. Aha. Barsa. Basra. A to jest Basra. No tak, bo jak jedno żeśmy... Oni sobie to przywłaszczyli, pedały jedne. Co za pały, co za szmaty. No właśnie miałem to przywłaszczyć, no. Nie wierzę.
Indie i Warszawa nie są już sojusznikami. Będziemy się osiedlać tam, gdzie chcemy. Możecie sobie... Znaczy, w ogóle co to? To wy się...
بكل ربيوثي قلق شوي لخليقة قابلة.
Debile. Jeszcze ja mam wam płacić, tak? Tak, zobaczmy. Wy chcieliście, tak? 200 do 600. Are you fucking kidding me? To miasto będzie się znakomicie szybko rozwijać. O, wykształceni najbardziej. No to wiadomo, że ja... Tak. No tutaj też weźmy tartak, żeby już nie marnować lasu. Albo weźmy, o tak. Punkt handlowy. Nie wiem, po co mi punkt handlowy, jak ja i tak mam PKB 81 bez złotej ery, no. Dobra, idziemy. A psik. Przepraszam, święty Jezu. Na nasz Panie. Następna tura. 7 turów jeszcze. Oddaj tura. O, już wykarczowali dżunglę, brawo. Nasz las. Nie wiem, dlaczego karczować las można normalnie, a dżunglę to trzeba mieć jakąś technologię. Mhm. Przepraszam, czy to jest Persja? Mam nadzieję, że mi się tylko przewidziało, że to była Persja. Że to byli barbarzyńcy. Tak. Dobra, ja uciekam, nie chcę mi się z nimi walczyć. Co tutaj? Nadrżań. Czy jak mu tam? Z ryb. Nie no, ja mam perły, no. Takie krystaliczne perły. Nie no, krystaliczne perły nie mogą być krystaliczne, mur musi być. W ogóle ja zmieniam temat jak pojebany. O, tutaj ła, 26 punktów produkcji, no to jest niesamowite miasto. Mekka nie ma takich warunków, bo tutaj jest dużo kopalni. Tutaj Taj Mahal się buduje ogólnie na farmie. Fuck off. Mhm. Jest okej. 6 tur, 201 tura. Czyli jedną turę temu była rocznica, czyli yeah. Wszystkiego najlepszego z okazji 200 tury. 500 to jest... Jeszcze, no to do 500 będziemy chyba grali nawet. Czyli jeszcze drugie tyle lub więcej odcinków, zależy jak to tam będzie z moim rozwojem. Tak, jeszcze musi być oczywiście bryza, no. I tutaj. Nie chcę zamulać, więc opowiem wam jakąś historię.
Aha. Że u mnie w szkole bal trzecioklasistów jest przed egzaminami, jest w lutym. No, a zakończenie jest w czerwcu. No i tyle, to chciałem przekazać. Nie no, żartuję. Ale to dziwne jest strasznie, że o tej porze bal. Przecież to powinno być pod koniec roku. Bal trzecioklasisty. Już trzeba sobie wybierać, z kim trzeba iść. Ja już wybrałem, już zaklepałem, można tak powiedzieć. Nie oklepałem, tylko zaklepałem. No i jest bardzo fajnie. Mam na partnerkę tą dziewczynę, którą chciałem. No i cóż ja wam mogę jeszcze dodać? No i w szkole ogólnie tak, nawet dobrze. Tylko nie wiem, gdzie później iść. To jest mój największy dylemat. Co później robić w życiu. Jak dla mnie to jest w ogóle jeszcze paranoja. W tym wieku już decydować o wyborze przyszłej pracy. Tak zamulam strasznie, ale w ogóle duszno w tym pokoju, jak otworzę okno, jako że mieszkam w Warszawie, jeszcze w bloku, to będzie straszny rumor z ulicy, która jest jakieś ze 100 metrów od mojego domu. No naprawdę słychać dość, a nie chcę, żebyście to słuchali. No zrozumcie mnie. Ale zawsze tak prawie zamulam. Chyba że naprawdę jest cicho i jest bardzo nocna pora. Ja to nagrywam tak wcześniej nocnej porze, 19, to akurat wszyscy się zbierają tam. Weekend melanż, bo to piąteczek dzisiaj. Tak pewnie nie obejrzycie to w piąteczek. O, tutaj w ogóle można iść. No proszę, popatrz. O, już tędy nie wrócimy, tak? A nas zrobili w bambuko. Aha, jeszcze bryza. Jeszcze z jedną turę ta bryza będzie się obijała o nasze uszy. Jedno niezadowolenie, dobra. Z czego najwięcej? Z liczby miast, tak? Im więcej miast, tym gorzej. Zostajesz przyjacielem Wenecji. W ogóle, gdzie odkryłem to Imperium Azteckie? Przez specjalistów to mało. Z populacji, aha. Gdzie ja odkryłem to? Dobra, jestem przyjacielem Wenecji. No ja im jeszcze dam kasy. Sojuszniczy, tak, sojusznikiem jestem, okej. Na razie mam pokojowe zamiary co do nich. Wiecie, to jestem takim typowym dyktatorem w tych czasach. Gdzie ja odkryłem tych pedałów? O, tu jest bardzo miłe terytorium.
No dobra, już powinno teraz się zakończyć. No dokładnie, się zakończyło się. Jest bardzo dobrze. Odsunę się trochę od mikrofonu, bo muszę się napić. A i tak będziecie słyszeli, wszystko wysłuchacie i nawet wiecie, co to jest na 100%. No już wiecie, co to jest. Znam się jednak trochę na YouTubie i wiem, że wszyscy się znają również. No, o, droga się ruszyła, okej. Na szczęście po pustyni to jest szybki ruch. Okej, Damaszek. Ile tu masz punktów produkcji? Mało, mało. Uszczęśliwmy obywateli. Zróbmy koloseum. No, jedna tura umowa, teoria naukowa. Będziemy mieli węgiel na mapie. Ile będziemy mieli złóż węgla? Ja stałem, że 4. 4 u nas, to znaczy nie na mapie, u nas na terytorium. Powiększyło nam się tutaj terytorium, jak widzę. 4 złoża. 4 złoża. Liberum veto.
Każdy.
Raz, dwa. No niestety. Kurde, po co ja to usuwałem? Teraz będę musiał szukać tych złóż. Archeologia, tak? Dobra, teraz weź Boże błogosław i pomóż mi znaleźć te złoża. No fuck. Where is the... A, nie, the coal. Żelazo. No ja w ogóle... Bo ja pewnie mam gdzieś to... Węgiel, dobra, mam tu kopalnię. 6 węgla, tak? I to znaczy ja mam dwie kopalnie tego węgla. Tu jest jedna. Czyli muszę mieć kopalnię, tak powiem. W tych miejscach muszę mieć pobudowane kopalnie. Kalkuta, no nie! To już przesadzili. Te Indie to dostaną po dupie ostro. To już mam pierwszego wroga. Dobra, stare Sari będą pierwsze. Stare babice, jak ja to mówię. Coś miałem zrobić. Koniecznie coś miałem zrobić. Aha, dobra, ci tutaj, ale to nie to miałem zrobić. Miałem znaleźć złoże węgla, tak? Teraz monotonna część. Trrr, przewincie sobie, będę pieprzył w prawo i lewo. Trrr. Gdzie jest to drugie złoże? Tu jest drugie złoże, tak? A, to tutaj. Dobra, to... Dlaczego ja tu w ogóle nie mam robotników, ani nic? Trzeba ten węgiel wydobyć. A to miasto to się w ogóle nie rozwija. 22 tury jeszcze.
Pierdolę cię i tak rozejdziesz się po łokciach, bo ja jestem Bogiem. Uświadom to sobie. Słyszysz słowa, od których włos jeży się na głowie. Prawda? Nie, nieprawda, gówno prawda. Powiedzcie mi tak prosto w twarz. O ile ktoś ogląda końcówki, bo wiem, że nikt końcówek nie ogląda. Każdy ogląda początki. Ja bez sensu kręcę te materiały. Nowy ustrój, tak. Plus 2 kultury za każdy cud świata. No to jest git. O! Jedyny połowę, o! Za każdego specjalisty, o! Zadowolenie z uniwersytetu, o! To będzie, patrzcie, ile zadowolenia, 5 zadowolenia, yeah. Potrzeba nam zadowolenie i dlatego. Dobra, to tutaj. Marmur? Welcome in the Marmor Land. A co tam? Gdzie jest Quebec? Tutaj jest Quebec. To ja już się będę zabezpieczał powoli. Okej, o, ja zaraz wrócę. Muszę coś zrobić. Coś poważnego na toalecie. Nie pamiętam, na czym skończyłem, ale... Aha, ktoś do mnie dzwonił, tak? No dobra, to już sobie przypomniałem. Na szczęście. Nie wiem, czy na szczęście, czy na nieszczęście. Bardzo była zła wiadomość. No niestety. No niestety nie było żadnej wiadomości i też jestem załamany. No. Po prostu czy wyjdę. No taka wiadomość, wiecie, neutralna. Ale zawsze naturalna. A naturalne jest piękne. A Mata jest atakowana? Who the fucking attack on my ata? A ci jeszcze tutaj się dopominają o swoje prawa, tak? Ja bym tutaj zbudował jakiś, ale cyrk. No bo nawet kasy nie trzeba włożyć na cyrk. A cyrk dobra rzecz w końcu. Nadrżeń. No to weźmy to koloseum, jebnijmy. Tutaj musimy zrobić punkt handlowy, no przecież. Kopalnia. Fuck off. O, tutaj produkcja oczywiście musi być. Tutaj jeszcze w Bagdadzie musi być wszystko, musi być w tym Bagdadzie. W Sydney też. O, barbarzynki. A dzisiaj są Andrzejki, tak? A propos niczego. Węgiel tu jest. Tańczy dla mnie, bo dobrze go zjem i porwę go i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam go, bo on tu jest i grzeje dla mnie piec. Dobrze ten piec, on dobry jest i zawsze go kochałem. Fakowce śpiewam.
Tylko że kocham piec. A piec jest tu i tańczy dla mnie. Musimy się zregenerować. Regenerum. Reklama leku oczywiście. A ci co? A, doszli. O, tutaj można ogólnie... Mekkę. Musimy rozwinąć Mekkę, no niestety. Tracimy 2 punkty. Nauki. Nauki. Wszystkie punkty z miast. Więc po co te punkty z dżungli 2? Fuck off. Najwięcej chyba w stolicy. Bagdad? No najwięcej w stolicy zdecydowanie. Nawet widać, jaki to procent jest spośród wszystkich miast. Co tam u was? Przyjazne. Czyli nie jesteśmy w sojuszu. Nie, nie zapewnię wam ochrony. Jak wy jednodniowy sojusz chcecie, to takiego wała. Tutaj będzie wit, wit, wit droga. W 8 tur będzie w Sydney Big Ben. Na pewno się wszyscy cieszą. Shadows gra w Shank. Ale sweet. Nagle mu się o Shanku przypomniało. Nigdy nie grał w niego chyba. Tak mi się wydaje. Dobra, miałem wam dodać trochę czasu. I dodam jedną minutkę. Więc myślę, że w 212 turze zakończymy ten odcinek. I przywitamy się w kolejnym odcinku. Nie z innej bajki, z tej samej gry. No tak. Kuźnia. No niech będzie i ta kuźnia. Co tu jeszcze? Szkoła publiczna. No, no, no. Okej, a więc trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.